Tak. No. To jest...
Widzicie, rozumiecie?
Tak.
My z brzuchami przyjechaliśmy dzisiaj, także to jest...
Tak. Ostrość łapiemy. Zaczekamy jeszcze chwilkę na odpalenie sprzętów. Jest ostrość, panie operatorze? Zaczynamy. Szczęść Boże. Szanowni Państwo, z satysfakcją prezentuję Państwu plon pracy zespołu ekspertów Korony. To jest konferencja prasowa Konfederacji Korony Polskiej. Tytuł Stop ukrainizacji Polski. Jest to dokument o charakterze z jednej strony diagnostycznym, prognostycznym, a z drugiej strony zawiera on szereg rozwiązań prawnych problemu, który narasta. Anonsowaliśmy już zawczasu pracę nad tym dokumentem. Zdają nam się one najpilniejsze bodaj ze wszystkich zagadnień, wyzwań, wobec których postawiony został naród polski. Za godzinę zreferujemy ten dokument szerzej i z pogłębioną refleksją na posiedzeniu zespołu parlamentarnego do spraw stosunków międzynarodowych oraz interesów Polski i Polonii. Zapraszam Państwa na to posiedzenie o 12:00 w sali imienia nieboszczyka Kuronia. A teraz pokrótce moi koledzy zreferują Państwu zawartość tej broszurki. Piotr Heszel.
Szanowni Państwo, jest to praca o charakterze eksperckim, bardzo spójna, dlatego ja ze ściągawką, żeby nie zrobić jakiegoś uszczerbku w tym całościowym eksperckim spojrzeniu i po prostu przytoczę kilka punktów, na które konkretne, może jeszcze nie sformułowane ściśle językiem prawniczym, ale podprowadzające pod konkretne zmiany prawne kwestie w tym dokumencie się pojawiają. A zatem, jaki jest punkt wyjścia? Obecnie w naszym ustawodawstwie pozostaje szereg zaszytych, ukrytych rozwiązań, które stanowią szybką ścieżkę do zmiany struktury etnicznej naszego kraju. Są to praktycznie całkowicie otwarta granica z Ukrainą dla przyjezdnych. Artykuł 38 ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy stanowiący, iż po 9 miesiącach pobytu mogą się oni starać o pozwolenie na pobyt stały na 3 lata. I również zapisy w prawie o obywatelstwie dającym prawo osobom, którym przyznano statut uchodźcy, do starania się o uznanie obywatela już po 2 latach pobytu. Idąc tak pobieżnie, Po celach tego dokumentu, o co tutaj chodzi? O to, żeby pomoc uchodźcom była przyznawana w sposób kwalifikowany, na przykład konkretnym osobom, a nie zbiorowo. Chodzi o to, żeby uchronić Polskę przed importem przestępczości, która jest ogromnie według oficjalnych danych statystycznych światowych wielokrotnie wyższa na Ukrainie niż w Polsce. Także takie sprawy, które właściwie przechodzą gdzieś obok zupełnie, na przykład w przypadku namawiania przez rząd polski Polaków do przyjmowania gości pod swój dach, a mianowicie również notowane przez agendy ONZ-u, WHO, konkretne odnośniki w tym dokumencie Państwo znajdziecie. Kwestie epidemii, ale innych, nie jakichś tam tutaj obecnych covidów czy zwidów, ale AIDS. Jest na Ukrainie 260 tysięcy osób zarażonych AIDS. Corocznie około 3100 osób umiera z tego powodu. Także występuje tam kilkakrotna liczba większa niż w Polsce gruźlicy, w tym tej odpornej na antybiotyki, i są to dane z organizacji międzynarodowych. Aby nie przedłużać, to w skrócie takie wprowadzenie rozwinie Wojciech Siński, przewodniczący Korony z Sosnowca.
Dzień dobry, szanowni państwo. Od szczegółu do ogółu. Ja powiem tak, dlaczego stworzyliśmy taki dokument przy pomocy ekspertów. Ponieważ wszyscy, jak tutaj stoimy, uważamy, że nie ma złego czasu na mówienie prawdy. Prawdę trzeba zawsze świadczyć, tak jak każdy człowiek, który pielęgnuje, wyznaje i chce zachować, żeby w Polsce funkcjonowała, żeby Polska istniała jako kraj cywilizacji łacińskiej. My musimy po prostu tą prawdę świadczyć. Poza tym druga rzecz, suwerenność naszego państwa. No, nie może być tak, że suwerenność naszego państwa ma zależeć od suwerenności innego, jakiegokolwiek innego państwa, bo jeśli tak jest, to znaczy, że to nie jest w ogóle suwerenność. Nigdy tak nie było, żeby suwerenne państwo uzależniało swoją suwerenność od suwerenności innego. Poza tym interes danego państwa. No, już nie wspomnę o tym, że nasze władze, no niestety, nie reprezentują interesów Polski, nie reprezentują interesów Polaków. Władze państwowe nasze tak naprawdę realizują interesy tych zarządów globalistycznych, które nam zlecają i wykonują. Wcześniejsza władza, no to każdy wie i tutaj już nie trzeba dużo tłumaczyć, reprezentowała interesy naszego zachodniego sąsiada. No teraz mamy tak, jak mamy, także nie ma takiej możliwości, żeby Polska ma własne interesy i te interesy czasami są zbieżne z jednym, z drugim państwem, ale to nasz interes powinien decydować o tym, co się dzieje, jak działają nasze władze.
Poza tym tutaj system prawny nie może być tak, żeby prokuratorzy, o których będziemy mówić zwłaszcza jednym, na posiedzeniu zespołu, żeby ścigali tutaj Polaków za przestępstwa mowy nienawiści. Coś takiego nie jest skodeksowane. Także my tutaj stoimy twardo w interesie Polski, Polaków i będziemy walczyć z każdą władzą, która będzie się temu sprzeniewierzać.
Bardzo proszę. I jeszcze o kwestiach socjalnych. Proszę się przedstawić.
Marzewski Ireneusz, dzień dobry Państwu. Ja chciałem zwrócić uwagę na jedną taką rzecz, która występuje w społeczeństwie, mianowicie rząd Prawa i Sprawiedliwości szerokim gestem tutaj pomaga przybyszom ze wschodu, niestety zapominając o obywatelach polskich. Mam tu w szczególności na myśli emerytów, którzy w dobie dzisiejszych podwyżek cen zostali sprowadzeni do naprawdę bardzo trudnej sytuacji egzystencjalnej. I jakoś nie widać pomocy rządu w tym zakresie tak spektakularnej jak w stosunku do przybyszów ze wschodu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Włodzimierz Skalik.
Szanowni Państwo, historia się powtarza. To znowu Konfederacja. Konfederacja wbrew narracji bandy czworga zwraca uwagę na kluczowe problemy z punktu widzenia interesu Polaków i Polski. Szanowni Państwo, mamy do czynienia z systemowymi rozwiązaniami, które mają na celu ukrainizację Polski. To są systemowe, na wielu obszarach uruchomione procesy, które przebiegają coraz szybciej i czas najwyższy się temu przeciwstawić. Pomysły o Unii Polsko-Ukraińskiej, pomysły o nadawaniu praw wyborczych obywatelom Ukrainy, wyjątkowe przywileje, którymi zostali obdarzeni przybysze, noszą znamiona wielkiej, zakrojoną na dużą skalę, przemyślanej i zorganizowanej akcji przesiedleńczej. Uważamy, że jest to projekt niezwykle szkodliwy, realizowany w interesie z całą pewnością nie Polski i Polaków. I dlatego, ponieważ jest to systemowe rozwiązanie, sprzeciw i akcja przeciwna musi być również systemowa. Musi być systemowa. I ten oto dokument w sposób niezwykle klarowny prezentuje konieczne kroki, które są do podjęcia, by zapobiec, by powstrzymać ten niezwykle szkodliwy projekt. Całkiem niedawno Bo kilka dni temu obchodziliśmy kolejną rocznicę Krwawej Niedzieli. Krwawej Niedzieli, która jest symbolem ludobójstwa, które przez szereg lat popełniono na Polakach na Wołyniu i na terenach Małopolski Wschodniej. Szanowni Państwo, krótko przed tą datą pojawiły się doniesienia, że być może prezydent Ukrainy wyrazi ubolewanie i przyzna rację, że było to ludobójstwo. Dzisiaj z tej perspektywy możemy powiedzieć, że to była, krótko mówiąc, podpucha. Chodziło o to, wydaje się, żeby powstrzymać stanowcze protesty, stanowcze manifestacje, które miałyby uczcić to ludobójstwo. I szanowni Państwo, miałem okazję być na uroczystościach w Opolu i, moi drodzy, padło tam z ust wojewody opolskiego również nazwisko Putina, ale o Banderze, o Żuchewiczu, kompletna Szuchewiczu cisza, tak?
Szuchewicz.
Kompletna cisza. Ten proces ma również znamiona banderyzacji Polski. Banderyzacji Polski, co rodzi kolejne niebezpieczeństwa. W związku z tym Konfederacja Korony Polskiej proponuje systemowe rozwiązania i stanowczo chcemy uruchomić projekty, przekonać opinię publiczną, by zrealizować to, co zawiera ten oto dokument ekspercki. Dziękuję bardzo.
Stop ukrainizacji Polski. Zapraszamy na posiedzenie zespołu parlamentarnego od 12 w sali Jacka Kuronia. Zespół do spraw stosunków międzynarodowych oraz interesów Polski i Polonii. Dziś omawiamy projekt, raport Stop ukrainizacji Polski.
Żeby Polska była Polską.
Żeby Polska była Polska, tak jest. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.